Dzień dobry! Są grzyby? A no właśnie. Zaraz zobaczymy. Można zobaczyć jakie? A kołpaki są jeszcze czy nie? Nie robaczywe?
Chłopaki już się pokazują robaczywe.
Kołpaki się już robią robaczywe, pan mówi. Ja i kanie zbieram, i podgrzybki, i...
Kań to nie ma bardzo.
O.
To, ale to ja tam w samochodzie.
A to jest...
To podgrzybek.
A, tylko się trochę ściemnił, dlatego myślałem, że to...
No, podgrzybek.
No to fajnie, fajnie. O, są kołpaki.
Tam siedzą.
Zaraz zobaczymy, czy kołpaki są... Bo ja ostatnio byłem, to były w większości robaczywe. A ten? Dobry.
A ja w tym roku to można powiedzieć, że na palcach znalazłem robaczywy.
Tak?
Pewnie.
A ja ostatnie dni, znaczy 2-3 dni.
Teraz już się będą zaczynać.
Tak. Tak.
Już się będą zaczynać robaczywe.
Wie pan co? Ja kołpaki zbieram dopiero drugi rok. Ale dla mnie po pierwszym roku kołpaki to są najsmaczniejsze grzyby na weki.
Sąsiadkę miałem, która już nie żyje.
No.
Za płotu.
Tak.
I inaczej. Tu chodziłem kiedyś i sąsiadka też inna.
No.
Z mężem chodzili. Ja patrzę, co oni tak zbierają do pioruna.
No.
A oni te kołpaki tak dawali.
Mnie rok temu
Ale ja nie brałem.
nauczyła grzybiarka, mówi, człowieku, jakie to dobre grzyby na marnaty.
Tak.
Ja mówię,
I właśnie ta sąsiadka z zapłotu mówi, ty zbieraj ich. No to ja poszłem i nazbierałem, ale zaniosłem koszyk, ja mówię, teraz przeleć, zobacz, czy dobre.
mhm.
I ona przeleciała wszystkie, mówi, wszystkie dobre. I teraz zbieram.
Ja takie mam.
No
Prawdziwkę jednego znalazłem dużego. Właściwie dwa, jeden malutki. Wie pan co, żeby nie przeszkadzać sobie, żeby pan miał też przyjemność zrobienia. Pan tam pan był, czy nie? Już?
nie, tam nie byłem, ja tutaj o, dopiero przyjechałem.
To ja idę w tamtą stronę, tylko tutaj gdzieś grzyby.
O, ma pan, siedzi tu.
No właśnie. To ja idę w tamtą stronę i życzę miłego miłego zbierania grzybów.
Dziękuję bardzo. A ja i tak o, tutaj przejdę i zaraz pojadę gdzie indziej.
No ja też jadę w inne miejsce, bo wie pan co, po niedzieli tutaj było bardzo dużo ludzi i są przebrane.
Dlatego ja w sobotę nigdzie nie przychodzę. Druga sprawa, ja tutaj ten las znam, bo tu mój las jest.
A, tutaj.
<laughs>
No. Ja też mam miejsce ze swoim lasem, ale akurat tam teraz nie...
Ale to mój faktycznie las.
Ja wiem, ja też tak samo, nie?
No właśnie.
Też mam swój las, ale tutaj akurat nie w innym rejonie Polski, troszeczkę dalej, za Sokołami, nie?
Aha.
No dobrze, o, no są te kołpaki jeszcze. Może jeszcze będą te kołpaki, że nie będą robaczywe. Ja się trochę nastawiłem negatywnie na te kołpaki. O, zobaczcie, jaki robaczywy kołpak.
No akurat się trafił taki.
A ten też robaczywy. No ja już kołpaków staram się nie zbierać, bo tylko szkoda nerwów. Także jeszcze raz, wszystkiego dobrego.
Dziękuję wzajemnie.
No właśnie. No cóż, to idziemy w inne miejsce. Tam jeszcze zobaczę, jak będą, to będą. Jak nie, to jedziemy dalej. Słuchajcie, to cóż, kończymy, bo mi się już karta kończy miejsce.
Słuchajcie, a tak właśnie wyglądają marynowane kołpaki, czyli ta nazwa właściwa płachetka kołpakowata, także zwane jako turki, panienki, różne mają nazwy w różnych regionach Polski. U nas mają trzy nazwy, tak jak powiedziałem, kołpaki, turki, panienki, ja nazywam to kołpakami. Są bardzo smaczne, także polecam. I to właściwie by było wszystko na dzisiaj. Życzę miłego grzybobrania. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.